Towarzysze, więc od powrotu z Polski mój synek przeżywa jakiś kryzys i mam głęboką nadzieję, że jest to kryzys tymczasowy. Mianowicie mój synek nie chce spać, nie chce spać o normalnej porze. Wcześniej zasypiał o godzinie dwudziestej, najpóźniej o godzinie dwudziestej trzydzieści i wieczór mogliśmy spędzić wspólnie z żoną. Teraz Mikołaj, znany też jako Miki, no to nie śpi i do dwudziestej pierwszej, i do dwudziestej drugiej, czasami nawet do dwudziestej trzeciej, więc jeśli ktoś ma jakieś rady, jak tutaj położyć spać synka, może Wapniak, Wapniak tutaj, y, który ma dziecko w tym samym wieku, może on doradzi, jak uśpić synka. Y, no w każdym razie mieliśmy plany na dzisiejszy wieczór, mieliśmy oglądać najnowszy film z Leonardo DiCaprio. Leonardo czeka tutaj na Netflixie z filmem Nie patrz w górę, Don't Look Up. Tam ludzie mówią o tym filmie, że trzeba obejrzeć. To mieliśmy to dzisiaj obejrzeć i, i niestety nie obejrzymy. Mieliśmy także obejrzeć y, ten film o tej historii partii komunistycznej chińskiej. Też to czeka i jest ileś innych rzeczy. No, od tygodnia synek nie chce spać, no. Więc, y, no ale to tyle. No, ja czasu nie zmarnowałem. Ja tutaj w momencie, kiedy moja żona walczy z synkiem i próbuje go uśpić, to <laughs> towarzysz Michał, sprzątając dom, wysłuchał po raz kolejny audycji na kanale Myśl Polska, audycji dotyczącej wojny polsko, e, wojny ukraińsko-rosyjskiej, a raczej całej tej medialnej szopki, propagandy wojennej wobec tej wojny i, i tutaj postanowiłem, że rozwinę ten wątek, który tam był omawiany. Więc na początku chcę tutaj złożyć pewne sprostowanie, gdyż tutaj redaktorzy Myśli Polskiej troszkę tak napuszonym językiem powiedzieli, my jako jedyni reprezentujemy w Polsce stanowisko antywojenne, co oczywiście nie jest prawdą. Na tym kanale jakiś czas temu, tydzień lub dwa, nagrałem film, w którym rzuciłem postulat antywojenny, mianowicie żadnej, że Polska wobec ewentualnego konfliktu polsko-ukraińsko-rosyjskiego musi ogłosić neutralność i oczywiście całkowity zakaz wysyłania jakiejkolwiek pomocy zbrojeniowej dla Ukrainy, a równocześnie tutaj jest ta kwestia no, całej tej propagandy banderowskiej, która ma charakter antypolski, żeby to, no. Więc ktoś chce, to może sobie wysłuchać. No co prawda film ten nagrałem sam, w, w imieniu swoim własnym, no ale ludzie chyba na, w komentarzach jakby to poparli, więc jest jakieś tam środowisko, które tutaj jasno prezentuje w obliczu tej medialnej i politycznej hucpy właśnie takiego zachodniego imperializmu, realizowanego przez wszystkie partie polityczne, łącznie z partią Razem, o czym później powiem, no to, no to tutaj my się wyłamujemy, a w każdym razie ja się wyłamałem. Dobra, więc, więc co tutaj można dodać? Co tutaj można dodać, gdyż właściwie temat tam już prawie został wyczerpany. Więc tak, no wspomniałem o partii Razem, to chciałbym tutaj nawiązać do haniebnej wypowiedzi Macieja Koniecznego, Macieja Koniecznego, który no, pretenduje do roli no, największego psa wojennego, właśnie jakiegoś takiego, no, takiego propagandysty, propagandysty wojennego na miarę Goebbelsa chyba, więc, więc po prostu zżygać mi się chce, kiedy wysłuchałem tej najnowszej wypowiedzi Macieja Koniecznego i nie jest to pierwszy raz, to jest raczej jakaś taka kontynuacja, no ale tutaj w tej ostatniej swojej wypowiedzi wczorajszej, no przesadził i trzeba oczywiście to jakoś skomentować, gdyż widzimy tutaj jasno, no, że te, te, ta, ta, ta koncepcja stalinowska właśnie socjalfaszyzmu, sojuszu, sojuszu socjaldemokracji z faszyzmem, no ona w tym momencie się personifikuje właśnie w postaci Macieja Koniecznego jakby podwójnie. No po pierwsze widzimy tutaj no to, jaka jest Ukraina, każdy widzi, to, że na Ukrainie przynajmniej od roku dwa tysiące czternastego mamy do czynienia z państwem promującym nazizm, promującym tutaj najgorsze, najbardziej zbrodnicze tradycje nazistowskiej kolaboracji ukraińskich właśnie degeneratów tutaj z, z, z hitlerowcami, czego między innymi efektem było także ludobójstwo Polaków, ale także wiele innych haniebnych rzeczy, które wtedy dokonywały się na Ukrainie. Ci ludzie dzisiaj są na Ukrainie czczeni jako bohaterzy, stawia się im pomniki yy, i tak dalej, i tak dalej. I ta, czy ta działalność ma miejsce cały czas, cały czas mamy zarówno propa- państwową propagandę, jak i oddolne ruchy jakichś chuliganów, jakichś, jakichś, jakichś właśnie <laughs> różnych mentów i wyrzutków społecznych, które, które maszerują, przede wszystkim maszerują ulicami zachodniej Ukrainy, ulicami Lwowa, chodzą sobie po tym Lwowie, wznoszą różne antypolskie hasła. Wielokrotnie tam te polskie jakieś cmentarze we Lwowie były profanowane, wielokrotnie Tam publicznie są skandowane różne hasła antypolskie. Rząd Ukrainy, no to ostatnio przegłosował kolejną, którąś tam z kolei ustawę y, ograniczającą prawa mniejszości etnicznych na Ukrainie do, y, tutaj właśnie była kwestia szkolnictwa bodajże, a więc, a więc Polacy, mniejszość polska na Ukrainie no nie ma prawa do edukacji w języku polskim, a takie prawo na przykład istnieje na Białorusi, Konieczny. Ty, Konieczny, jesteś pierwszy do tego, żeby krytykować Białoruś, gdzie na Białorusi edukacja mniejszości polskiej jest w języku polskim, a, a wspierasz, a wspierasz Ukrainę, gdzie ta mniejszość Polski jest, mniejszość, mniejszość Polski jest represjonowana. Więc jakby to, że mamy do czynienia na dzisiejszej Ukrainie, na, na, na dzisiejszej Ukrainie jawną propagandę nazizmu, no to jest fakt, który każdy widzi. No, no i mamy wypowiedź Koniecznego, który właśnie wczoraj w, na konferencji prasowej w imieniu partii Razem, stojąc koło Zandberga i jeszcze jakiejś tam pani, no to powiedział, że my tutaj będziemy właśnie, jesteśmy najlepszymi adwokatami y, Ukrainy, musimy bronić tej Ukrainy, takiej Ukrainy właśnie jaka jest teraz, a więc tej Ukrainy nazistowskiej, antypolskiej, te, tego państwa mafijnego, państwa oligarchów. Konieczny tego państwa chce bronić. Więc jeśli ktoś wam mówi o tym, że partia Razem to jest partia antyfaszystowska, albo że jest to partia lewicowa, to wy sobie zobaczcie, jaki, jaka jest sytuacja na, ekonomiczna na Ukrainie, w państwie rządzonego przez różnych oligarchów, gdzie, gdzie oni de facto wypchnęli miliony, miliony ludzi po prostu do opuszczenia, do emigracji z tego kraju, gdyż tam się nie da żyć. I ci Ukraińcy emigrują gdzie się da, emigrują na zachód, do krajów Unii Europejskiej, ale emigrują także na wschód, emigrują także do Rosji. Uciekają z powodów ekonomicznych, ale uciekają także z powodów prześladowań politycznych i z prześlado-, z prześladowań na tle etnicznym, gdyż mniejszości etniczne, przede wszystkim tutaj ludzie, dla których językiem ojczystym jest język rosyjski, no to są tam ludźmi drugiej kategorii. I takiego państwa Konieczny broni. Więc już za ten fakt Konieczny powinien być raz na zawsze wykopany z jakiejkolwiek organizacji lewicowej. Jeśli Konieczny pojawi się na jakiejś tam organizacji, demonstracji lewicowej, antyfaszystowskiej, czy coś tam, to wy mówicie, ty Konieczny, ty wypieprzaj stąd, ty wypieprzaj z, z organizacji faszystowskiej, bo ty bronisz faszyzmu ukraińskiego. I to dotyczy całej partii Razem.
To jedno, jedna rzecz, ale, ale druga rzecz, jak powiedział, była jeszcze gorsza. On mianowicie tutaj wchodzi w buty Hitlera i, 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 i kontynuuje, właśnie wrzuca to hasło: musimy stworzyć jedną wielką imperialną armię europejską, jedną wielką imperialną armię europejską, która będzie realizować Drang nach Osten, Drang nach Osten, na wschód przeciwko Rosji. Taką dokładnie propagandę ten Konieczny głosi. No po prostu żygać się chce. Uff. Więc, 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 więc to, no mamy, mamy, mamy tradycję armii europejskiej. No dwudziestego drugiego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. No mamy tradycję wojsk włoskich, ukraińskich, węgierskich, niemieckich, kolaborantów francuskich, różnych tam właśnie ochotników z Hiszpanii, jakiś tam legion, jakiś tam legion skurwysynów i tak dalej, i tak dalej. Więc ta armia europejska dwudziestego drugiego czerwca, atakując Z S R R, już istniała, została stworzona przez trzecią Rzeszę, została stworzona przez Hitlera. I jak widzimy tutaj, no to mamy jakąś taką kontynuację polityczną, ja, jasną, wprost między... To razem, słowo razem, my dzisiaj w tym momencie rozumiemy, co oznacza tak naprawdę razem. Razem z nazistami, no. To dokładnie, więc, więc wielka hańba, no Konieczny to jest po prostu zakałam polskiej lewicy. Co dalej? No dalej, no to właściwie na, na, jaki, na jaki temat by się człowiek nie wypowiedział, no to, to właściwie to, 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 to wstyd, że jest Polakiem, no. To jest wstyd, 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 no bo to, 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 to mamy, mamy to spotkanie właśnie Zełenskiego z Dudą. Zełenski, który nie dość, nie dość, że od wielu, wielu lat trwa ta historyczno-polityczna kampania na Ukrainie przeciwko Polsce, a więc właśnie promowanie Bandery, a więc właśnie represje wobec Polaków na Ukrainie, to w dodatku w ostatnich tygodniach nastąpił jakiś tutaj, jakaś próba blokady transportu kolejowego pomiędzy Polską a Chinami, transport kolejowy, który przechodzi przez Ukrainę, i ten Zełenski, który blokuje tutaj transport kolejowy, w tym momencie przyjeżdża do, do Przyjeżdża do Dudy i mówi Dudzie: słuchaj Duda, ty masz mi pomóc e, <laughs> przeciwko Rosji. I, i Duda w imieniu Polaków, Duda w imieniu polskiego państwa złożył obietnicę publiczną, że w obliczu jakiegoś konfliktu zbrojnego Polska zrobi wszystko, żeby pomóc Ukrainie. Ja, ja się z tym nie zgadzam. Ja jasno mówię, ja się z tym nie zgadzam. Ty, Duda, nie będziesz tego robił w moim, w moim imieniu. I Polacy powinni wyjść teraz szybko na ulicę i powiedzieć, właśnie nie wychodzić na ulicę w sprawie jakichś pierdół, yy, tylko w takich sprawach powiedzieć jasno, niezależnie od afiliacji politycznych, partyjnych, kto tam do czegoś należy, w naszym wszystkich interesie jest to, że Polska nie ma żadnych obowiązków, żeby, soli-, żeby z Ukrainą się solidaryzować. Yy, to nie jest nasza wojna. Yy, Ukraina jest to państwo, jest to, jest to, jest to zadupie, zadupie tego kontynentu, gdzie mamy do czynienia właśnie z dyktaturą oligarchów, gdzie mamy jawną promocję nazizmu, gdzie mamy prześladowanie mniejszości etnicznych i Polacy, chociażby motywowani jakimiś lewicowymi wartościami, powinni jasno powiedzieć nie, my tego państwa nie będziemy bronić i my nie chcemy, żeby Polska angażowała swój potencjał, żeby cokolwiek, żeby cokolwiek tej Ukrainie dawać. No to z jakiej racji? Z jakiej racji Polska ma dawać jakąkolwiek pomoc dla państwa, który gloryfikuje morderców odpowiedzialnych za wymordowanie ponad sto tysięcy Polaków na Wołyniu w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku? Więc towarzysz Michał się na to nie zgadza. To jest raz. A dwa, tym bardziej się na to nie zgadzam ze względu na fakt, no, że ewentualna pomoc wojskowa dla Ukrainy może narazić Polskę na znalezienie się w jawnym konflikcie zbrojnym z Rosją, co już jest zagrożeniem dla istnienia narodu polskiego. No, Rosja jest największym na świecie tutaj potentatem, jeśli chodzi o, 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 o różnego tam o, o, o głowice nuklearne. Eee, ale nawet żeby, żeby roz, rozwalić Warszawę, nie trzeba głowic nuklearnych. No jakby potencjał rakiet bliskiego zasięgu z Kaliningradu do Warszawy jest wystarczający, żeby, żeby z samego tutaj, z tylko rakiety z Kaliningradu zrobiły z Warszawy w ciągu kilku minut, no po prostu e, e, podobny, e, podobną sytuację, jaka istniała pod koniec tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, czyli po prostu całe miasto mogło zburzyć. No, ja się na to nie godzę. No i tak można byłoby kontynuować i kontynuować, tak troszkę się emocjonować. Ja nie chcę się emocjonować. Więc, więc może troszkę dla śmiechu. Może troszkę dla śmiechu na koniec. Mianowicie, no, obecna władza, obecna władza sanacyjna, znaczy obecna władza pisowska odwołuje się do tradycji sanacyjnej, a więc odwołuje się do tradycji, no, Józefa Piłsudskiego i Edwarda Rydza-Śmigłego. I, i ja jestem ciekawy, no jak, jak te osoby, którzy się właśnie odnoszą z tym swoim przywiązaniem do sanacji, ze swoim właśnie gloryfikowaniem Rydza Śmigłego, Józefa Becka, Sławoja Składkowskiego i innych polityków Polski w ostatnich latach jej istnienia, no, Jak oni czytają tą doktrynę polityczną, którą tamci realizowali? No bo ich doktryna polityczna wyglądała mniej więcej tak, no, że, że jak istnieje jakiś sąsiad, który jest w bliskim sojuszu z krajami zachodnimi, e, tak, na przykład taki jak Czechosłowacja, będąca w bliskim sojuszu z Francją, to w momencie, kiedy ten sąsiad właśnie ma swoje problemy, jest atakowany tutaj przez Trzecią Rzeszę, przez Węgry i tak dalej, no to Polacy zapominają o tym, że są tutaj jakieś ten i, i korzystają, i korzystają. No mamy tutaj to zajęcie, zajęcie Zaolzia. No mi się wydaje, że człowiek odwołujący się do tradycji, do tradycji sanacyjnej powinien powiedzieć jedną rzecz. Albo zajęcie Zaolzia to było chamstwo, albo i, i jeśli to było chamstwo, to należy wyjaśnić, że, że to był wstyd i w związku z tym, że to był wstyd, powinniśmy zlikwidować wszystkie tam ulice i pomniki Rydza Śmigłego, gdyż ten człowiek właśnie yy, doprowadził do, do jawnego sojuszu Polski z Trzecią Rzeszą, atakując Czechosłowację i że tutaj to jest haniebne, że my nie możemy tutaj dążyć do wyzwolenia Polaków gdzieś tam jako mniejszość etniczna w innym kraju w sojuszu z takim perfidnym złem, jakim była Trzecia Rzesza. Więc albo my to potępiamy, albo Albo należy być konsekwentnym. No, jesteście tutaj kontynuator, kontynuatorami tradycji sanacyjnej, no to w obliczu konfliktu, konfliktu dyplomatycznego pomiędzy Ukrainą a Rosją Polska powinna, Polska odwołująca się do tradycji sanacyjnej powinna jakby być konsekwentna i tym samym jakby tutaj yy, rzucić żądania terytorialne pod adresem Lwowa. No. Tak jak podobno chce to zrobić Orban, który chce zająć Zakarpacie. No w każdym razie no, pytanie, pytanie na dziś brzmi, yy, co by zrobił Rydz-Śmigły w momencie, kiedy doszłoby do wojny rosyjsko-ukraińskiej? No mi się wydaje, że Rydz-Śmigły wykorzystałby ten konflikt do tego, żeby, żeby no, zaokrąglić terytorialnie właśnie granice Polski kosztem Ukrainy, zajmując Lwów, powołując się tutaj na tradycję, a także ciągle istniejącą tam mniejszość polską. Mniejszość polską, więc, więc albo, albo, albo jesteście prawdziwymi kontynuatorami sanacji i w imieniu Polski zaatakujecie Ukrainę, no wbijecie ten nóż, właśnie nóż w plecy, albo, albo nie, albo uważacie, że to jest, że tak, tak się nie należy robić, ale w takim razie domagam się zlikwidowania jakiegokolwiek kultu Rydza Śmigłego.